Powolutku, powolutku. Powolutku.
Jest okej.
Tutaj parkujemy i robimy zbiorowe zdjęcie.
Jak śmiech. Uwaga, uwaga na bramę.
Teraz możemy przejść tak.
Jest klamka.
Już jest dosyć daleko?
Już jest no jeszcze trochę możesz podjechać. W moją stronę, ale nie za bardzo, bo jest klamka. I tak.
Ile trwało robienie jaja? Jakieś 3-4 dni.
Ale fantastyczny był Wojtek, który cały czas czuwał nad całością i bez tego pewnie by się nie udało. My wyglądaliśmy trochę jak płaskorzeźby pod okiem Wojtka, <laughs> oblepieni, kolorowi i biali. I dumni i szczęśliwi, że możemy tam terminować.
Bez dwóch Pawłów i Tomka, którzy naprawdę się gipsem
Tak,
ubabrali, To jajka by nie było.
35 kg gipsu.
I potem ktoś powiedział, a może zrobimy taką mega pisankę. I teraz szukamy tej osoby. Szukamy tej osoby, bo wszyscy przystąpili do zrealizowania tego pomysłu i też zaczęło się rozrastać i w końcu przeraziliśmy się, że jajo ma ponad 200 kg.
I 2 metry.
I 2 metry.
Jajo było dość trudnym projektem, dlatego że powstało raptem w taki bardzo spontaniczny sposób, kiedy czas bardzo cenny trzeba było podzielić pomiędzy <laughs> różnymi innymi poważnymi zadaniami. No i tą gigantyczną pisankę trzeba zrobić. Ponieważ technologicznie zrobić takie gigantyczne jajo nie jest proste, A fundusze były bardzo skromne, więc na początku to wyglądało bardzo wątpliwie, ale wreszcie pokonaliśmy wszystkie techniczne trudności i koniec końców powstało troszeczkę nieforemne jajo, ale symbolicznie jednak doprowadzone było do takiego stopnia, że spełni chyba jutro właściwą funkcję i będzie rzeczywiście prawdziwą pisanką. Wygląda troszeczkę jak prehistoryczne jajo dinozaura, które wykopał ktoś gdzieś w jakichś geologicznych wykopaliskach, ale w momencie, kiedy będzie już udekorowane jak pisanka, to może przypomni troszeczkę polskie pisanki, które na Wielkanoc robią i matki, i dzieci w każdym domu.